Witajcie, dzisiaj krótko o zegarku i w zasadzie też trochę o mechanizmie. Seiko Presage, model nie bez przyczyny nazywany Dacią Duster wśród zegarków, a jak to rozumieć, to już pozostawiam Wam. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to piękna tarcza, piękne wskazówki. Rzeczywiście w tym modelu wygląd ma znaczenie. Mechanizm już w mniejszym stopniu, ale o tym za chwilę. Jeżeli chodzi o wygląd, to w tym segmencie cenowym te zegarki, dokładnie nie pamiętam, ale gdzieś kosztują chyba od 2 do 3 tysięcy, może trochę więcej złotych, więc to w zasadzie jest taka niższa półka, a to ciężko jest znaleźć coś ładniej wykonanego, jeżeli chodzi o tarczę i te elementy wizualne, które rzucają się w pierwszej kolejności w oczy. Jeżeli chodzi o wykonanie, od razu tutaj przejdę do koperty i bransolety. To koperta to made in China po prostu i tutaj nic więcej na ten temat nie ma sensu mówić. Jeżeli chodzi o bransoletę, to no niestety to jest znak rozpoznawczy Seiko, czyli no, bardzo słabe spasowanie i bardzo słaba jakość. Tutaj pod tym względem Seiko odstaje od konkurencji nawet w tym przedziale cenowym. Jeżeli chodzi o mechanizm, bo to jest w sumie najważniejsze, to mamy w środku mechanizm, który się nazywa 6R35A. A jest to jakby rozwinięcie całej serii, całej linii mechanizmów od modelu mechanizmu 4R35 różni go rezerwa chodu, bo tutaj to jest około 70 godzin, w poprzednim modelu to jest 41 godzin. Jeżeli ktoś chciałby porównać ten mechanizm, może tak bliżej, z NH35, to będzie miał rację, no bo poza tą rezerwą chodu to w zasadzie wszystko jest bardzo podobne i gdyby się tak dokładnie przyjrzeć, to ewentualnie być może wykończeniem poszczególnych elementów ten mechanizm różni się od tego NH35, jakby nie brandowanego oficjalnie przez Seiko. No, oba mechanizmy, podejrzewam, również są produkowane w Chinach i tylko markowane jakby przez Seiko. Co więcej można powiedzieć o tym zegarku? Jeżeli chodzi o mechanizm, to ja nie jestem wielkim fanem tych mechanizmów i wszelkich pochodnych, czyli tego najpopularniejszego NH35, który jest wkładany do przeróżnej maści modeli zegarków. Te mechanizmy są dość delikatne i o ile są tanie w produkcji, to ich podstawowa wada to bardzo słaba dokładność. W przypadku tego modelu, który jest powiedzmy troszeczkę wyższy od typowego powiedzmy Seiko, jakiś piątek na przykład, to tutaj dokładność jest podawana też niezbyt wyśrubowana, bo plus 25 sekund do minus 15 sekund, czyli moim zdaniem jest to bardzo słaby wynik. Jak pewnie wiecie, w wypadku NH35 to wypada jeszcze gorzej. Dlaczego tak jest? Nie wiem, być może zabezpieczenie się producenta przed jakimiś ewentualnymi reklamacjami czy pretensjami ludzi, którzy oczekiwaliby jakiejś większej dokładności. Nie mam na to pomysłu. Natomiast jeśli chodzi o samą trwałość mechanizmu, to no wiadomo, to jest konstrukcja nie do zdarcia, bardzo dobra, świetny automat z wynalezionymi przez Seiko nożycami. Nie wydaje mi się, żeby ktoś posiadał wydajniejszą konstrukcję, która w obie strony ruchu wahnika w tak redundantny i bardzo fajny sposób nakręca ten moduł automatu. Wada to jest moim zdaniem delikatność tej konstrukcji, ale tutaj bardziej chodzi o balans, bo wielokrotnie spotykałem się z sytuacją, gdy teoretycznie nowy zegarek użytkowany w miarę prawidłowo trafiał do nas i tutaj uszkodzony był włos najczęściej, czyli tam te klocki, które trzymają, nie wiem, na ile mi to przybliży, tak. Takie dwa klocki, które widzicie przy balansie, jeden od regulacji kąta impulsu, drugi od skracania i wydłużania krzywej końcowej włosa, to one lubią się w wypadku jakiegoś udaru lekko przesunąć i to deformuje krzywą końcową i włos się źle układa i potem ten zegarek wariuje, śpieszy, zwalnia, cuda się dzieją z balansem. Przy sytuacji, kiedy te zegarki, te mechanizmy są wkładane do ciężkich kopert, ten problem tylko się potęguje i moim zdaniem to jakaś jest słabość tej konstrukcji, być może za miękki włos, za miękkie to mocowanie, nie wiem, trudno mi jest powiedzieć. W starszych modelach Seiko nigdy się nie spotkałem, żeby jakieś udary powodowały takie łatwe uszkodzenie balansu. Cóż mogę więcej powiedzieć? Zegarek bardzo ładny, jeżeli chodzi o tarcze i wskazówki, podsumowując. Elementy zewnętrzne, czyli koperta, bransoleta, no to jest jednak słabo. Mechanizm przeciętny. Czy jest wart swoich pieniędzy, to pozostawiam waszej ocenie. A natomiast w tej półce cenowej myślę, że można już ustrzelić coś lepszego, chociażby ze szwajcarskim rodowodem, wspomaganym trochę outsourcingiem w Chinach. To by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu.